Chodź tu! Chodź tu! A nie będę cię szukać. Jeszcze cię radiowozem dowiozą. Ty cholero jasna. Ty zgago pierońska. Cię szlak trafił. Musiałaś się ujawniać? Musiałaś? Taki karabin mi zabrali. Ile to by spraw teraz rozwiązało? A co ja mam tymi kulkami rzucać teraz? Kulomiot jestem czy co? A dziadkowi granat też wzięli. A nie wiem czemu. On był tylko zaczepny. Dziadek rzucał i wiedział, jakie wojsko idzie. A teraz kto mu powie? Wszystko tajemnica. A tam cicho być. Teraz z dziadkiem kupiliśmy se młodego technika i na podwórzu Pershinga stawiamy. Mówię ci, jak pieprznę, to się mogę tylko o jedno biurko pomylić. O, jak zdążą, to coś o tym napiszą. A tam cicho być. Nie oglądaj telewizji, bo będziesz miała w głowie glizdy. Oni tam są porąbani. Oni wojnę pokazują, a o pokój walczą. Mówię ci, tak się porąbało. Z jednych rakiet mam się cieszyć, przeciw drugim protestować. A to wszystko jedno, czy spadnie z tej strony, czy z tej. Już tak samo boli. Bomba jest bomba. A tam cicho być. A oglądałaś czterech pancernych? Ha, jakbyśmy dwa takie czołgi mieli, to byśmy se sami tę wojnę wygrali.
A, a tam cicho być. Oni se dwa programy zrobili teraz. Jeden dla wojska, drugi dla rolników. Jeszcze będzie oświatowy dla głupków. A tam cicho być. A jeden to się chwalił, że se sam doktorat napisał. A gówno mnie to obchodzi. Jedni piszą, innym dają. Takie jest zbójeckie prawo. A teraz mają te noble odbierać. O, Reymontowi wezmą. A Skłodowskiej nie. Dzwonili z kurii. Ty, a ten Reagan, on jest świnia. On miał mnie żywić i jak ja wyglądam, no. No co on łaskę robi, czy co? Taką gospodarkę rozwalić. I to w szesnaście miesięcy. Aż nie będę na niego głosować. O, chyba że się dogadają. I z ramienia pronu będzie występował. A ci Amerykanie, oni nie są wcale tacy źli. Oni napadną, a potem przeproszą. A mnie za te czterdzieści lat to nikt kurwa nie przeprosi. A tam cicho być.